Powiem Wam jeszcze, kochani, kontynuując opowieść o Bristolu i o perfumerii niszowej, że pani, która ją otworzyła, pani Maria, pani z, z Bułgarii, powiedziała mi, że miała to szczęście w swoim życiu, że jej rodzice dużo podróżowali i zawsze mówili jej, że może mieć, może być skromna, może się skromnie ubierać, ale zawsze powinna mieć czyste ubranie i dobre perfumy. <laughs> To takie, że tak powiem, błogosławieństwo na resztę jej życia. I jeszcze wracając do tego, do tych perfum gourmandowych greckich, które mnie tak oszołomiły, chciałabym powiedzieć, że tak, to są drogie perfumy, ale ich jakość jest po prostu niesamowita. Pryznęłam sobie dzisiaj rano tylko na nadgarstek i czuję je cały czas wokół siebie. Niezwykle intensywne, piękne perfumy. I to jest taki gourmand z kakałem, figą, miodem, wanilią, no coś pięknego. A przy tym wszystkim jeszcze jest tutaj coś niesamowitego, taki akord jakby trochę jakby pieczonych ciasteczek, a trochę jakby takiej czekolady, która się gdzieś tam w garnuszku rozpuszcza. Mlecznej czekolady z figami. Pomyślcie sobie, że taka czekolada się rozpuszcza w jakimś tam garnuszku i pod wpływem ciepła ten aromat roznosi się po całym domu. I to jest właśnie ten niesamowity akord czegoś takiego właśnie gotowanego, pieczonego. Cudowny akord, taki umilający, yy, umilający każdy dzień. Każdy dzień w tym zapachu jest naprawdę niezwykły. Także troszeczkę Wam Bristolu pokazuję, ile mogę. Troszeczkę się rozpadało. Do usłyszenia. Do zobaczenia.